Jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich z Siemianic, Szpilki. Nasza historia zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy nasze poprzedniczki, kobiety pełne pasji, założyły koło gospodyń, żeby prowadzić akcje charytatywne, wspierać lokalną społeczność. Tą pałeczkę po latach pandemii przejęłyśmy my w tamtym roku. Jesteśmy starym kołem, ale z nowym składem. I tutaj chcielibyśmy Państwu przedstawić naszą nową historię, która toczy się od tamtego roku. W kronikach mamy starszą, starsze dzieje, a tutaj jesteśmy my na festynie tutaj u księdza, kiedy poproszono nas o wsparcie. Ksiądz zbierał na nasze nowe organy, które są już w naszym kościele zamontowane, jedyne tutaj w okolicy, które są prawdziwymi organami, a nie klawiszowymi jakimiś tutaj instrumentem. Tutaj też otrzymaliśmy nowe koszulki. Na następnym mamy festyn dla dzieci w Jezierzycach, w którym także aktywnie uczestniczyłyśmy, uczestniczyłyśmy oraz nasz festyn dla mieszkańców naszej miejscowości. Chętnie uczestniczymy również w dożynkach powiatowych oraz gminnych. Wystawiałyśmy nasz wieniec dożynkowy i na <clears throat> dożynkach dostałyśmy, zajęłyśmy drugie miejsce w konkursie kulinarnym Dary z naszego lasu. Było to dla nas bardzo ekscytujące wyda- wydarzenie i cieszyłyśmy się bardzo z naszej nagrody. Brałyśmy udział także, jak mówiłam, w dożynkach powiatowych w Kobylnicy, gdzie dostałyśmy nagrodę dla najlepszego stoiska wśród kół gospodyń wiejskich w powiecie. Tu mamy nasze stoisko. Brałyśmy także udział w wielu akcjach charytatywnych. Na przykład ostatnią akcją było bieg dla chłopca chorego na zanik mięśni. Serwowałyśmy tutaj grochówkę. Akcje charytatywne, ale także poświęcamy nasz czas dzieciom. Mikołajki dla dzieci przygotowane tutaj oto w naszej świetlicy wiejskiej cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, było bardzo dużo dzieci.
Następnie oprócz dzieci zajmujemy się także seniorami. Proszono nas o wsparcie w przygotowaniu Wigilii dla seniorów, która jest co roku dla, w Jezierzycach dla mieszkańców naszej gminy. Także w tym uczestniczymy. I oczywiście nie mogło nas zabraknąć na finale trzydziestym drugim Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie stałyśmy z naszym stoiskiem, zbierając pieniążki do puszki. Uzbierałyśmy trzy tysiące siedemset trzydzieści jeden złotych i trzynaście groszy. Prowadzimy też warsztaty kulinarne. Na przykład właśnie białą kiełbasę robimy przed świętami wielkanocnymi i brałyśmy udział również w, na, w konkursie na Palmę Wielkanocną, z której też dostałyśmy wyróżnienie. Oczywiście aktywnie też wspieramy tutaj naszą opiekunkę świetlicy, pomagamy jej organizować dni otwarte dla dzieci, przygotowujemy słodki poczęstunek, pomagamy w warsztatach, wtedy kiedy nas o to poproszą, ale także też wychodzimy z inicjatywą, a mianowicie z naszym panem sołtysem Antonim Sobczykiem organizowałyśmy dzień sprzątania wioski. Aktywnie uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy, wywieźliśmy bardzo dużo śmieci. I jednym z naszych tutaj ostatnich działań to był też udział w balu takim kół gospodyń wiejskich organizowanych przez naszą panią wójt dla kół gospodyń wiejskich w Jezierzycach. Tu można również podziwiać nasze dyplomy za udział w konkursach bądź sukcesy i także nasze kroniki, które prowadziły nasze starsze koleżanki, poprzedniczki i teraz my będziemy również prowadziły naszą kronikę.